Witam, siemano. Jak widzicie, chodzę z miernikiem prądu, bo mi się coś tutaj nie podobało. Ja myślałem, że to akumulatory rozładowane. Zaniosłem jeden akumulator do ładowania. Nie brałem jeszcze wtedy miernika. No ale kurde, patrzcie. Tamten akumulator. O masz, o nie, myślałem, że wypadło. Tamten akumulator miał dwanaście volt, a ten ma też prawie dwanaście. Myślałem, że one są rozładowane, że on nie pali, ale wtedy co on mi zgasł na polu, to jednak coś jest z nim nie tak. Na ten, na szarpnięcie zapala. Ma przełamanie dobre, ale już z rozrusznika on nie przełamie. Gdzieś się przytarł chyba. Ale dobra, idziemy dalej. Tak jak widzicie, prasa schowana. Ładnie, pięknie. To tam. Przyczepa. To jest nie moja. Siewnik schowany, kombajn schowany, trzy worki jeszcze mi zostało. Dominatora. Tutaj też nie moje. Rozrzutnik też nie jest mój. Idziemy dalej. Tak jak widzicie, posprzątałem. Elegancko, jeszcze tylko to zboże na jedną kubkę. Trzeba ten pies tam szczeka. A Daga wyszła na dwór. Patrzcie. Ten jest też z... Kurwa, jak to jedną ręką przytrzymać. Z Pronara. jedenaście dziewięć mam. To, to, to też wiadomo. A to są... Kupiłem prostownik dzisiaj. A to są z New Hollanda, teraz ładuję. Ten już jest naładowany, tego ładuję. A taki prostowniczek sobie dzisiaj kupiłem. Szybkie, wolne ładowanie, bezpiecznik dwanaście dwadzieścia cztery, można sobie przełączać. Jest luksus. To jest pudełko z niego. O.
Także tak. A jeszcze coś miałem powiedzieć. A, miernik wyłączyć. I miałem jeszcze powiedzieć na temat yy, nominacji, co mnie nominował yy, Kosa T V. Także u mnie nominacja będzie troszkę inna. Będzie muzyczna. <clears throat> Składam disa na pisa. Także trzeba z tym troszkę poczekać. I się nie wyrobił w dwadzieścia cztery godziny. Już się zresztą nie wyrobiłem. Także będzie nowa nuta. Dis na pis. Także elo.